Uspokójcie się. Najważniejsze jest to, gdzie zjemy obiad. Dla mnie kawior z bieługi i może Moët de Chandon. Cześć, ja jestem Aneta i będę mówić o znakach zodiaku. Dzisiejszy temat byk. Jeśli nie jesteście pewni, jaki jest Wasz znak zodiaku, gdzie jest księżyc, w jakim znaku zodiaku, jaka planeta wschodziła w momencie Waszego urodzenia, a dzięki temu możecie określić Wasze mocne strony, Wasze słabe strony, Waszą karierę i jak postępujecie w miłości, sprawdźcie link poniżej. William Shakespeare, Królowa Elżbieta, Salvador Dali, Audrey Hepburn. Co łączy te wszystkie osoby? Wszystkie one były zodiakalnymi bykami. Byk to żywioł ziemi. Jest to znak stały, słuchajcie, jest to znak, który jest hedonistyczny, najbardziej ze wszystkich znaków zodiaku. Jest to znak, który uwielbia luksus, który uwielbia dobre ubrania, dobre jedzenie, który uwielbia odpoczywać, który jest takim znakiem uspokajającym, kiedy widzicie jakąś kłótnię. Osoba spod tego znaku wchodzi i mówi: spokojnie, to można inaczej rozwiązać. Byki są to osoby z zasadami. Są to osoby, które tak trzymają się mocno tych swoich zasad, że mogą być postrzegane jako uparte. Mocne strony byków. Jest to odpowiedzialność, jest to stabilność, jest to taki spokój, jest to również cierpliwość i praktyczność. Planetą, która kieruje bykami, jest Wenus. Jest to bardzo kobieca planeta, jest to kreatywność. Widzicie, tam był Salvador Dali oczywiście. Słuchajcie, jest to znak, który jest takim głosem rozsądku. Jest to osoba, która bardzo dobrze znajduje się w pracy w firmach. Ona jest bardzo lubiana. Ta osoba będzie waszym przyjacielem na lata. Byk jest to znakomity partner również, który zapewnia stabilność, który zapewnia, ktoś może powiedzieć, nudę. Ale słuchajcie, w ten sposób byk postępuje. On spokój i stabilność ma na pierwszym miejscu. Wygodę, luksus, komfort. To są cechy byka. Najlepsza kariera dla byka. Co może byk robić w swoim życiu? Jak wykorzystać to swoje uwielbienie do piękna, do sztuki, do kreowania, do wspaniałego jedzenia? Może zostać projektantem wnętrz. Znakomicie się w tym odnajdzie. Może pracować w balecie. Uwielbia sztukę, uwielbia piękno i uwielbia harmonię, przy czym byk jest bardzo konsekwentny. Byk się szybko nie poddaje. On będzie jedną rzecz po prostu mielić, mielić, aż w końcu przyniesie mu dostatek i ten upragniony luksus. Może to być kucharz. Oczywiście, no słuchajcie, pyszne jedzenie, nawet Salvador Dali, wspaniały artysta, stworzył książkę kucharską. Czym jeszcze może się zajmować? Może zostać fotografem, słuchajcie, te uwielbienie piękna i cierpliwość, by stać i złapać te idealne ujęcie, tą idealną fotografię. Jakie są wady byków? Byki uwielbiają luksus. Przez te ich uwielbienie do luksusu nie jeden byk wpadł w materializm. Jest postrzegany jako materialista. Te jego umiłowanie do luksusu prowadzi również do zaborczości, również w miłości, również w przedmiotach. To jest moje i już. A słuchajcie, ta ich upartość taka, trzymanie się jednego może być denerwująca dla wielu innych znaków zodiaku. Również byk nie lubi krytyki. Do tego stopnia, że inne osoby mogą być zaskoczone, jak bardzo gwałtownie reaguje na krytykę. Byki nie lubią również zmian, takich nagłych zmian. One mają swój komfort, one mają swój pałac, swój zamek zbudowany i one uwielbiają być w tym swoim sosie. Nie lubią, kiedy ktoś im narzuca zmianę. Byki w miłości. Bykom nie śpieszy się do wielkich słów, nie śpieszy się do kolejnego kroku w związku. Jeśli one już pierwsze zrobią krok w waszą stronę, to oznacza, że byk to bardzo dobrze przemyślał. Byki mogą być kojarzone właśnie ze stabilnością w związku, ale bardziej też taką stabilnością typu Netflix and chill, co nie każdemu pasuje. Jest to spokój, stabilność, długotrwały związek, spokojny związek, bez jakichś większych ruchów w prawo czy w lewo. Kobiety, które są w związku z bykami, mogą bardzo długo czekać na pierścionek. Za to byki są bardzo czułe, uwielbiają pocałunki, uwielbiają przytulanie. Byki również pokazują swoją kreatywność w łóżku, co może niektórym odpowiadać. Słuchajcie, kto jest najlepszym takim partnerem dla byka? Byk to jest ziemia. Najlepiej dla ziemi działa woda. Słuchajcie, czyli znaki wody, czyli skorpion. Sobie tutaj wypisałam. Tak, skorpion bądź rak, słuchajcie. Dlaczego nie ryby? Dlatego, że ryby są zbyt mało praktyczne dla byków.
Byki bardzo lubią też być praktyczne, a ryby są znowu takie bardzo marzycielskie. Dlatego skorpion bądź rak to są bardzo emocjonalne znaki. To są znaki, które zapewnią te przytulanie, te pocałunki, tą miłość jak z marzeń, ten spokój. Właśnie pani lub panu byk. Drogie byki, wiecie, że Was uwielbiam za to, że tak wspaniale gotujecie, za Waszą czułość, uwielbiam Was za Waszą taką stabilność. Uwielbiam Was również za wspólne oglądanie filmów i lenienie się w niedzielne popołudnia. Jednak pamiętajcie, by uważać na Wasz materializm, szczególnie wiesz, do kogo mówię, <laughs> żebyście uważali również na Waszą zaborczość, bo nie wszystko musi być Wasze. Dajcie temu partnerowi troszkę tego luzu, nie tak trzymać mocno w garści. I to wszystko, co mam Wam dzisiaj do powiedzenia. Dziękuję za Wasz czas. Następny znak zodiaku, bliźnięta. Okej, pa!